Cześć wszystkim! W tym filmie postanowiłem odpowiedzieć na palące pytanie użytkowników laptopów. Czy wybrać procesor Ryzen z serii 8000 czy Intel Core Ultra? Największym problemem w testowaniu laptopów zawsze było to, że trudno znaleźć identyczne modele z procesorami AMD i Intel o tych samych parametrach, cenach i specyfikacjach, ale tym razem myślę, że udało mi się to rozwiązać. Mam tutaj 4 laptopy, dwa od Asusa i dwa od Lenovo. Każda para to niemal klony. Jedyna istotna różnica to procesor. Dwa z nich mają Intela, a dwa AMD. Po jednej stronie mamy nowe ZenBooki 14 OLED, które są dosłownie kopiami siebie nawzajem pod względem specyfikacji, aż po baterię o pojemności 75 Wh. Model z procesorem Intel Ultra 7 ma tylko dodatkowy 1 TB, dokładnie dysk SSD, co tłumaczy jego wyższą cenę w porównaniu z wersją AMD. Oba modele oferują świetną jakość, są ultra cienkie i ważą mniej niż 1,5 kg, co sprawia, że doskonale pokazują, co każda platforma ma do zaoferowania w formie prawdziwie lekkiego laptopa. W przeszłości laptopy AMD często miały gorsze ekrany, tutaj akurat oba mają ten sam oszałamiający ekran 12-calowy OLED. Ultrakompaktowe laptopy, takie jak te ZenBooki, często ograniczają moc procesora, dlatego chciałem przetestować coś, co pozwoli obu platformom pokazać pełne możliwości. I tu wchodzą do gry Lenovo Pro 7. 14-calowe laptopy dla twórców, które oferują znacznie większą wydajność niż ZenBooki. Zrobiliśmy wszystko, aby specyfikacje były jak najbardziej zbliżone, choć są pewne różnice. Model AMD Pro 7 korzysta z pamięci DDR5 o wyższej prędkości i lepszych timingach, podczas gdy wersja Intel ma wolniejszy, ale pojemniejszy dysk SSD. Oba modele są jednak w zbliżonej cenie przy podobnej konfiguracji. Ciekawostką jest to, że wersja z Intelem ma dodatkowy slot na SSD, którego brakuje w modelu AMD. A więc, czy są jakieś istotne różnice między Ryzenem 8000 a Intel Core Ultra? Pierwszą rzeczą, o której chciałbym wspomnieć, jest czas pracy na baterii. Oba zestawy laptopów mają identyczne pojemności baterii, ale modele z procesorami Intel Core Ultra 7 mają wyraźną przewagę nad AMD. Kolejna ciekawostka. Asus ZenBook z procesorem o niższym zużyciu energii i większą baterią ma gorszy czas pracy na baterii niż Lenovo. Wynika to z zarządzania energią w trybie lekkiego obciążenia, które wymaga optymalizacji w Asusie. Intel ma więc przewagę pod względem czasu pracy na baterii, co zwiększa się jeszcze bardziej w modelach ZenBook Ultra 7, które wytrzymują nawet 2,5 godziny dłużej niż wersje z AMD.
W przypadku intensywnych obciążeń Intel traci nieco przewagi, ale różnica wynosi zaledwie kilka minut. Jeśli chodzi o wybór portów, Intel tradycyjnie miał przewagę dzięki Thunderbolt, ale AMD, które teraz obsługuje USB 4, zniwelowało te różnice. ZenBooki są tu podobne, ale model AMD ma tylko jeden port USB 4, podczas gdy Intel oferuje dwa porty Thunderbolt 4. Pod względem wydajności porównanie było bardziej złożone, ponieważ wydajność komponentów laptopów zależy od wielu czynników, takich jak chłodzenie i zarządzanie mocą. W ZenBookach procesor Intel dostaje mniej mocy, co wpływa na jego wydajność. Jednak w Lenovo sytuacja jest odwrotna. Obie platformy działają stabilnie i mają identyczne warunki pracy, dzięki czemu porównanie jest uczciwe. Podsumowując, jeśli porównamy oba laptopy w tych samych warunkach, Intel wypada lepiej w większości testów, w szczególności w aplikacjach dla twórców i zadaniach wielowątkowych. Jednak w grach AMD wciąż ma przewagę, choć Intel także potrafi zaskoczyć, zwłaszcza z kartami graficznymi ARC. Ostatecznie, jeśli musiałbym teraz wybrać laptopa, nie wybrałbym żadnej z obecnych generacji. Zarówno Intel, jak i AMD oferują tymczasowe rozwiązania, które mają nas przenieść do kolejnych generacji, kiedy pojawi się Zen 5 i Lunar Lake. Dlatego, jeśli teraz musisz kupić laptopa, rozważ modele z serii Ryzen 7000 z 2023 roku, które są teraz mocno przecenione. Na koniec pamiętaj, zrób dokładny research, zanim podejmiesz decyzję o zakupie, ponieważ różnice w optymalizacji mogą wpłynąć na to, jak działa dany model, niezależnie od procesora. To już wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnych produkcji. Cześć!